Bardziej nie spodziewamy się tutaj innego scenariusza niż zwycięstwa Realu.
Uwaga, Rodriguez i gol!
I tak się teraz dzieje. Gol, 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 gol.
Druga minuta spotkania, ależ to wszystko się szybko zaczyna. Gareth Bale!
Co działo się w okresie przygotowawczym? Krytykowany Walijczyk, ale on pokazał, jak silny jest psychicznie. Wykorzystał na murawę stadionu Villamarín, pocałował murawę.
Uwaga, James, James, ależ gol! To coś niebywałego! Ależ przymierzył James Rodriguez! Marcelo, zobaczmy, piękny, mocny strzał. Piłka miała właściwą prędkość, właściwą moc, przede wszystkim właściwy kierunek. Dobre teraz wejście Danilo, uwaga, jest rzutka, jest gol! I tak jak świetnie rozpoczęli tę pierwszą połowę, tak i znakomicie Królewski. I znów James bierze rzecz jasna udział w tej akcji, gra tutaj na prawą stronę do Bale'a. Bale idealnie w tempo zagrywa tę piłkę do Karima Benzemy i Karim Benzema. Jest jeszcze Toni Kroos, nie ma spalonego, jeszcze okazja, ależ gol! James Rodriguez! To jest jego mecz, to jest jego klasa, jego geniusz. Piłka wyznacza linię offside'u w takiej sytuacji i tu spalonego nie było, ale też jak dużo czasu miał James Rodriguez na to, żeby do tej przewrotki się złożyć. Nie doskoczył tutaj godziny do końca. Ruben Castro i broni Keylor Navas cały czas.
Sowi udałoby się to zagranie.
Uwaga, jeszcze szansa, słupek, Ramos! Bawią Bale, słupek, gol! 5-0! Rozpoczął strzelanie Walijczyk na Bernabeu i być może to strzelanie zakończył 8.
Właśnie podobnym uderzeniem pokonał bramkarza Tottenhamu. No Adam, proszę zwrócić